Chwilę zdrzemnąłem, a potem mogę kierować.
Ej, ty się dopiero w ogóle...
Ktoś mnie zagadywał, kurę. Nie mogłem, kurę.
Jakiś absurd, nie? Ja pierdzielę, gościu śpi cały czas, nie? Jeszcze mówi, że musi się zdrzemnąć, nie? Witajcie, nazywam się Marcin Kubicki. Dobra, ja jesteśmy na miejscu, ja muszę przeładować jedną torbę, do je, żeby wszystko mieć w jednej, żeby, bo będę bez auta i będzie mi się ciężko, e, ciężko, ciężko poruszać z dwoma torbami. E, mamy też nowe wizytówki od jakiegoś czasu. E, niemieckojęzyczne i polskojęzyczne. Przepiękne, normalnie e, struktura normalnie jest tak delikatna i taka w dotyku mega. Normalnie jakby się jakiś dywanik dotykało. Naprawdę przepiękne. Wojtek Przybylski. Zaprojekt... Nie wiem, czy on zaprojektował, bynajmniej to ogarnął. Naprawdę. Rewelacja. Hello? Dobra, jedźcie, bo bym, żebyście się wyrobili mi.
Jedziemy.
Cześć, czołem, kluski z rosołem. <laughs> Pomierzone. Eee... Kurde. Nie ma posadzek. Nie ma tynków. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Staram się nigdy te... Staram się tak nie mierzyć. Ale z racji tego, że klient nalega, żeby już zacząć pracę, bierze pewną odpowiedzialność za to, że te ściany jednak będą miały pewien wymiar, no to pomierzyłem. Na pasku jeszcze jest pewna regulacja grubości ściany, także powinno być dobrze. Wysokości weźmiemy z projektu i robimy też tak czy owak jakiś luz na piankę, czyli nawet jak będzie jakaś delikatna pomyłka, to, to nie powinno być żadnych problemów. Zawsze zaznaczam na ścianach numery drzwi, aby nawet było prościej się komunikować z klientem. Robię też zawsze strzałki, na którą stronę drzwi mają się otwierać. Jeśli drzwi się mają otwierać na tą stronę, To strzałka idzie w tą stronę, a jak mają się otwierać na tą stronę, to robimy tutaj numerek i tutaj strzałkę. Nie mam jeszcze projektu, w którym jest to oznaczone i klientów też tutaj dzisiaj nie ma, więc mm, dopiero z projektu będę to robił, dlatego też na ścianach tego nie oznaczałem, ale bardzo to jest pomocne, bo nawet łatwiej się skomunikować z klientem i gdy wysyłam ekipę też na montaż, to wtedy oni wiedzą, na którą stronę się otwierają, nie trzeba się nad tym zastanawiać. Numer sześć, w tą stronę. Przychodzą, montują, nie ma pytań. Także bardzo pomocna, e, bardzo, bardzo e, taka drobna sprawa, która pomaga w komunikacji z klientem, w razie czego gdyby było jakieś pytanie odnośnie jakichś drzwi i też w trakcie montażu, gdy przyjeżdża ekipa, już wie, gdzie i jak jest to montowane. Okej, a dobra, a te I D zero sześć i I D zero siedem to są okna? Tak, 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 a, a piątka, piątka to jest chyba też okno będzie. I D... No tą listwę podam za metr po prostu, nie? Dobra, okej. Dobra. <laughs> Znaczy, postaram się dzisiaj to ogarnąć. A realizacja na kiedy miałaby być? Znaczy ja po niemiecku nie mówię, moja asystentka, tylko mam taką, co, e, co po angielsku tak kiepsko mówię, jeszcze się doszkalam, ale to jak coś, to nie ma problemu, to e, na dwo, trzy telefony z moją asystentką. A też tutaj my dajemy też dłuższą gwarancję, sześcioletnią gwarancję na drzwi, ponieważ tam te nasze produkty naprawdę fajnie dosyć wyglądają. E, jakościowo naprawdę są dobrze. No nie mówię, że są najtańsze, ale na, ale na pewno są bardzo dobre, nie? No a my też jak coś, to schody też robimy, nie? Nie wiem, czy on tam ma jakieś schody, czy nie. No mówię, my możemy generalnie podjąć nawet w ogóle pracę, czasami robimy takie właśnie lepsze jakieś tam miejsca, tacy klienci troszkę z wyższej półki, to, to, to czasami chcą, żebyśmy wszystko ogarnęli, nie? Od A do Z, żeby się po prostu nie męczyć, że tam dzwonią do pięciu wykonawców. A tutaj, tutaj widzę po tym, co w zestawie, dom mieszkalny, czy jakiś tam hotelik, czy co to ma być? Aha, no, no to tym bardziej do siebie robi. Dobra.
Fajnie wygląda. Ja wtedy też przywożę próbki, pokazać takich drzwi, jak to wygląda na żywo u nas, żeby nie musiał się fatygować do nas. I po prostu zobaczy sobie po prostu na, na żywo, jak to wygląda, nie? I też wtedy jak tam mają być jakieś naturalne, coś tam, że nie białe, no to wtedy już dostosujemy materiał, żeby to wszystko e, razem dobrze wyglądało i, i żeby był zadowolony, nie? Dobra, to będziemy w kontakcie. No, do usłyszenia, dziękuję, do widzenia. E, musiałem wybrać się metrem z punktu A do punktu B, czyli z pomiarów, które robiłem, do pomiarów, których e, jadę teraz dokonywać. Czy to miejsce, w którym już byłem, ale musimy omówić projekt, bo to jest zbyt dużo sztuk drzwi, ponad czterdzieści, czterdzieści cztery, więc ja jadę metrem, a chłopacy pojechali busem na montaż. Idę na spotkanie z klientem. E, jakiś kilometr mam do przejścia jeszcze. E, tak czy owak okazało się, że klient się też spóźni. Ja się troszkę spóźnię. Ale jest mega, mega gorąco, naprawdę. Nie ma to jak limuzyna z klimatyzacją. I szofer. <laughs> W przyszłości.
Erdgeschoss, Nordberlin, ne?
Ja.
So.
Diese hier. Hier müssen wir auch eine T dreißig T drin haben.
Aha. Also die eine hier.
Mówiliśmy chyba dopiero połowę projektu. Jeszcze wiele przed nami. Cieknie ze mnie mega gorąco tutaj. Pierwsze piętro. siedemnaście drzwi dopiero. A już jest późno. Jeszcze do Poznania dzisiaj. O. Pomiar zakończony. Chłopaki się wyrobili szybciej niż ja. Więc jedziemy do Poznania teraz. Muszę zadzwonić do klienta i się zobaczyć, czy w ogóle mamy co jeszcze tam u niego szukać dzisiaj. Uff. Przekroczyliśmy granicę, zjedliśmy coś skromnego. I generalnie zastanawiam się, jak e, pogodzić te wszystkie dni, bo pierwszego sierpnia mam mały urlop przez siedem dni i będę ciężko dostępny, jeśli chodzi o jakiekolwiek spotkania. Mm, I musimy się wyrobić z wszystkimi pracami do pierwszego sierpnia.
Robi się naprawdę ciężko. E, generalnie jest tak, że wracamy. Będziemy gdzieś, nie wiem, koło dwudziestej drugiej. Pakujemy się na Warszawę i musimy w nocy jechać do Warszawy jeszcze. Szalony, szalony wyjazd, ale co zrobić. W sobotę też mamy jakieś inne spotkania, w skończenie jakichś schodów. I w poniedziałek musimy jechać do Duisburga znowu. I wtorek i środa też mamy montaże.
Go, go.
Także sporo troszkę tego, sporo, sporo. I dotarliśmy już do Poznania, a dokładnie do Lubonia. I jeszcze pomiar drzwi. I... A! I dwie godziny do domu. Wystarczy dwie?
Dobry
Damy radę. Po pomiarze drzwi zamówione. Dosyć sporo tych pomiarów w ostatnim czasie mamy. I nawet chyba nie, nie nadążamy nad tym wszystkim, ale damy radę. Mamy Zbyszka. On da radę. Eee, dobra, musimy się pośpieszyć, bo mamy jeszcze załadunek. A to za chwilę jeszcze zobaczycie. Jeszcze nie kończymy tego dnia. Nie, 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 nie kończymy tego vloga. Chłopaki jeszcze poszli coś zjeść. Na noc, takie ciężkie rzeczy. <laughs> A ja nie jem z nimi, dlatego że staram się utrzymywać te okienko dziesięciogodzinne i też od dwóch tygodni prawie nie jem słodyczy i tkwię w tym postanowieniu bez żadnych problemów. To jest dosyć dziwne. Znaczy wiem, co jest tego mniej więcej powodem. Może w przyszłości się tym podzielę. Eee, I też nie piję gazowanego. Także całkiem dobre postępy. Teraz przepakowuję plecak z jednego do drugiego, ponieważ miałem taki ładniejszy troszeczkę na, na te przechadzki po Berlinie. Eee, na taki troszeczkę bardziej roboczy. Eee, I o tym właśnie mówiłem przed chwilą, nie? A zobaczcie na to, ale zobaczcie, to jest mega ciekawe.
Czekolada miniaturka. S K.
Masz ochotę? <laughs> Nie, nie, nie.
Ja nie.
Wróciliśmy, już <laughs> załadowaliśmy wszystko. Zobaczcie. E, tam są drzwi. Tu jest sprzęt. E, o czwartej wyruszamy dalej do Warszawy. Trzeba się jeszcze w miarę wyspać. Dobranoc.